Hej wszystkim, witam was w dzisiejszym filmiku yy, i dzisiaj mamy dla was challenge, siedem sekund challenge. Polega on na tym, że mamy dla siebie dziesięć zadań i każde z zadań, na wypełnienie każdego z zadań mamy siedem sekund. Dobra, kto pierwszy wypełni?
E, pierwsze zadanie. Masz siedem sekund, żeby zrobić gwiazdę. Raz, dwa, trzy.
Już!
Dobra.
I pierwsze zadanie to ja muszę wziąć aparat w ręce. Musisz podać mi jakąś różową rzecz. Raz, dwa, dobra.
Masz siedem sekund, żeby zaśpiewać disco polo.
Co?
Dobra, trzy, cztery.
Będzie, będzie zabawa, będzie się działo. Cicho! Drugie zadanie, masz siedem sekund, żeby... Chwila. siedem sekund na to, żeby coś zarapować.
Nie, nie będę rapować. Nie!
Rapuj.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Nie robię tego, nie.
Spróbuj chociaż.
Nie.
Trzy, cztery, start.
Nie.
Raz, dwa.
Nie zrobię tego.
Boyfriend. Trzy.
Nie. <laughs> Nie zrobię tego.
Pięć. Niezaliczone.
I dobra. To masz siedem sekund, żeby przynieść coś szarego.
E.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Szare.
Dobra.
Dobra, daj. Masz siedem sekund na to, żeby zrobić dwa piruety takie jak baletnica. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze.
Masz siedem sekund, aby zjeść cztery ciastka.
Co?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nie zjem. A to też się liczy? No to nie zjem. Nie wiem. Policzyć do dwudziestu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Niezaliczone. Co? No nie. <laughs> No bo skoczyli na osiemnaście.
Ojej. Dobrze. Masz siedem sekund, aby wyjść na dwór, krzyknąć kocham mięso i wrócić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Kocham mięso!
Dobrze, zaliczone.
siedem sekund na to, żeby złapać Kukiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Niezaliczone.
Masz siedem sekund, żeby wypić szklankę wody.
Nie.
Niezaliczone.
Masz siedem sekund na to, żeby zrobić sobie selfie.
O Jezu. A ja mucha w telefonie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Nie zrobię. Dobra, nie. Dobrze, masz siedem sekund, żeby przynieść kwiatka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Gdzie są jakieś kwiaty?
Niezaliczone.
siedem sekund na to, żeby wymienić siedem województw.
E, małopolskie, wielkopolskie, mazowieckie, lubelskie, lubuskie.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
E, Jezu, Białostok... Dobra, nie ma takiego.
<laughs> Niezaliczone.
Dobrze, masz siedem sekund, żeby zatańczyć z Gangnam Style.
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일.
Masz siedem sekund, żeby wymienić cztery lektury.
No to Zemsta, Balladyna, Romeo i Julia i... Chłopcy z Bullerbyn.
Sześć.
Dzieci z Bullerbyn.
Ja! <laughs> Dobra, niech będzie zaliczone.
Masz siedem sekund, żeby przynieść coś z Justinem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Nie.
Masz siedem sekund, żeby przynieść <laughs> bryłkę węgla.
Powiedzieć zdanie, w którym będą słowa tylko z literą P, zaczynając się na literę P. Raz, dwa.
Pani Pawluczuk poszła po pomidory.
Poszła!
Co?
Poszła.
Po pomidory.
Cztery, pięć, sześć,
Potem poszła po...
siedem.
No, no zrobiłam.
<laughs> Dobra, zaliczone.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, <laughs> sześć, siedem. Zaliczone.
Masz siedem sekund, żeby wsadzić sobie to do nosa. <laughs> Raz, dwa, trzy. Dobrze.
Masz siedem sekund, by przynieść mopa.
Mam poszłopa, szybko, poszłopa.
Zaliczone.
Masz siedem sekund, żeby zdjąć buty i pobiec na ulicę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zaliczone.
Masz siedem sekund, żeby pobiec pod tamtą choinkę pierwszą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zaliczone.
Masz siedem sekund, żeby rozwalić wszystkie tamte kretowiska.
Co?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Niezaliczone.
Masz siedem sekund, żeby pójść do lasu i przynieść kawałek choinki.
Liczysz? Jest.
Dobra, zaliczam.
Masz siedem sekund na to, żeby pobiec i dotknąć tamtej tujki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, zaliczone. I tak wyszło na to, że w tym challenge'u wygrałam. Ja, było, ja miałam dziewięć punktów, Julka miała siedem, tylko dwa punkty przewagi, to jest naprawdę malutko. I wymyśliłyśmy, że przegrana będzie musiała coś zrobić. A że Julka bardzo kocha cytrynę, wręcz uwielbia. Wypije soczek z cytryny? Dobra, cię tutaj zaraz wyduszę. Może. Już trochę. O, py.
O.
Pycha, słodziutkie.
Właśnie ją sobie. Nie o co mi chodzi.
O. Będziesz zdrowsza.
Ale dobra, wystarczy, Klaudia.
Dobra. O, powąchaj. Poczekaj, podejdź tu.
I czemu kartę ciepłą?
Podejdź tu. No to jeszcze lepiej nie będziesz czuła. Trzy, cztery, start.
Ale to bez czasu?
No bez, też wypij, po prostu wypić.
Nie.
<laughs> Musisz. Trzeba było zarapować.
A mogę teraz?
Mm. Dzielna dziewczynka! Jej! To byłoby wszystko w tym filmiku. Męczący filmik, dużo biegania, zręczności i tak dalej. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Yy, I zapraszamy was do kolejnych filmików. Pa!